Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami. Ze mną w studiu jest pan Radosław Witkowski, prezydent Radomia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie.
No i świeżo upieczony zwycięzca drugiej tury wyborów samorządowych. Gratulacje dla pana. Trzecia kadencja, po raz pierwszy w historii Radomia coś takiego się wydarzyło.
Dziękuję za gratulacje, natomiast panie redaktorze, ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom Radomia, którzy w niedzielę oddali na mnie głos. Traktuję to naprawdę jako wielki kredyt zaufania i swoją działalnością, aktywnością. Będę starał się go przez najbliższe 5 lat spłacić, bo uważam, że to wielka sprawa. Podnosiłem to wielokrotnie w czasie kampanii wyborczej. Mamy rząd, mamy zarząd województwa mazowieckiego. Mówię mamy, w sensie oczywiście koalicji 15 października, większość w Radzie Miejskiej. Teraz ja zostałem prezydentem, więc tak jak u pana redaktora powiedziałem to w piątek, bodajże, o ile dobrze pamiętam, biorę pełną odpowiedzialność za dobrą współpracę z wszystkimi organami, instytucjami państwowymi, tak żebyśmy mogli realizować jak najlepsze projekty dla miasta.
Był czas na świętowanie?
Był czas, był na świętowanie, przyjmowanie gratulacji, ale już wczoraj byłem w pracy, także to wszystko należało połączyć. Myślę, że przede mną w ciągu najbliższych, powiedzmy, 2 tygodni jakiś krótki urlop, bo trzeba zregenerować siły, naładować akumulator, żeby być już od 7 maja, bo wtedy sesja inauguracyjna nowej kadencji Rady, więc od 7 maja kolejna kadencja i muszę być gotowy realizować to, co obiecałem i do czego się zobowiązałem.
Ponad 54%, dokładnie 54,58%. To dobry wynik, to wynik, który pana satysfakcjonuje w tych wyborach, bo ten końcowy wynik, który teraz właśnie podałem, mocno różnił się od tego wyniku sondażowego przedstawionego o godzinie 21.
Panie redaktorze, nie ma to żadnego znaczenia. Mieliśmy świadomość, ja miałem świadomość tego, że ten wynik będzie spadał. Zawsze tak jest przy takich wyborach, że delikatnie te exit pole się różnią, więc nie ma to żadnego znaczenia. Wynik jest bardzo dobry. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim mieszkańcom Radomia dziękuję, bo to wasze głosy złożyły się na ten dobry wynik, który dał mi zwycięstwo i de facto trzecią kadencję jako prezydenta Radomia.
Ale znaczenie ma chociażby frekwencja i pamiętam, jak pan po pierwszej turze mówił, że pana głównym zadaniem jest to, żeby zmotywować Radomian do tego, żeby zmotywować, przekonać Radomian do tego, żeby poszli na wybory i zagłosowali. No i nie do końca się to udało, bo frekwencja z pierwszej tury, która wynosiła 48,65%, w drugiej turze spadła do 41,71%, więc nie wiem, za mało jako kandydaci staraliście się przekonać radomian, czy jednak myśli pan, że zdecydowała kwestia, nie wiem, niechcenia, czy może tego, że część kandydatów po prostu odpadła i wyborcy nie znaleźli w was alternatywy?
Nie tylko w Radomiu ta frekwencja odbiegała od tej oczekiwanej, bo my jeszcze żyjemy tymi wartościami z 15 października, frekwencja powyżej 70%. Natomiast w skali całej Polski frekwencja w tych wyborach samorządowych była dużo niższa i ja jednak odczytuję to jako takie zmęczenie materiału. Polacy są zmęczeni polityką, zmęczeni są wyborami, a przed nami, proszę Państwa, nie zapominajmy, bo za półtora miesiąca kolejne wybory do Parlamentu Europejskiego, też bardzo ważne. Więc myślę, że takie lekkie zmęczenie i te wybory samorządowe nie każdy pewnie potraktował poważnie, natomiast mam nadzieję, że to jest taki jednorazowy tylko przypadek. Każde kolejne wybory samorządowe, które w moim przekonaniu są najważniejszymi, bo decydują o naszym miejscu, gdzie żyjemy tak wprost i bezpośrednio. Myślę, że każde kolejne wybory samorządowe będą się już cieszyć coraz większą popularnością.
Jak analizowaliśmy wyniki wyborów drugiej tury, chociażby w regionie radomskim, to można było zauważyć taki wiatr zmian. Wielu samorządowców odeszło, czy zmieni się już niedługo na swoich stanowiskach. Tymczasem w Radomiu, tak jak wspomniałem na początku, panu udało się wygrać. Po raz pierwszy trzecia kadencja prezydenta staje się faktem. Co pana zdaniem zdecydowało o tym, że mieszkańcy postawili właśnie na pana? No bo nie wiem, przeglądając media społecznościowe widzimy, że no jest pan krytykowany za swoje działania, odnosząc wrażenie, chociażby obserwując scenę polityczną, też ta krytyka jest, a tymczasem wyniki wyborów kompletnie tego nie potwierdzają.
Panie redaktorze, proszę mi pokazać władzę, która nie jest krytykowana. Gdybym nie był krytykowany, to wynik byłby w okolicach Kuby, czyli 100%, a nie 54%. Ja traktuję to jako normalny. Ja nie traktuję swoich konkurentów politycznych jako wrogów, nieprzyjaciół, tak jak ja jestem traktowany przez polityków PiSu. Traktuję ich jak konkurentów i też uważam, że krytyka, ta przestrzeń do rozmowy i do dialogu jest bardzo ważna, bo z tego rodzą się dobre i ciekawe rzeczy. I też wiele rozmów, które przeprowadziłem z radomianami właśnie w czasie kampanii, pokazały, że należy rozmawiać. Należy rozmawiać i wtedy zamiast 25 spraw mamy 30, 32 sprawy do załatwienia, więc myślę, że wprost na ten wynik złożyły się dwie rzeczy. Po pierwsze, dwie pełne kadencje i te dwie pełne kadencje zostały rozliczone przez mieszkańców w sposób pozytywny. Ja tutaj nie mówię pozytywnie czy negatywnie. Tam, gdzie mieszkańcy oceniają negatywnie, to zmieniają swoje władze, zmieniają wójta, burmistrza czy prezydenta. Natomiast uważam, że te dwie kadencje tych zmian, które przeprowadziłem wspólnie z mieszkańcami, zostały ocenione Pozytywnie i udało się w kampanii wyborczej przedstawić mi i mojemu zespołowi wizję kolejnych zmian i też powiedziałem wprost, że musimy postawić w tej chwili akcent, wykorzystując współpracę z rządem i samorządem województwa, żeby te zmiany były jeszcze szybsze i jeszcze głębsze tam, gdzie mieszkańcy tego oczekują. I tak rozmawialiśmy o wielu sprawach, ale już dziś wiadomo, że musimy realnie odtworzyć radomski program drogowy i to musi być taki radomski program drogowy 2.0, gdzie będziemy realizować te wszystkie postulaty, które wpłynęły, czy to utwardzanie ulic, przebudowa ulic, remont chodników, czy też nowe oświetlenie, bo tego radomianie oczekują. Myślę, że uda się już od 2025 roku w budżecie rezerwować 10%, a może nawet i więcej tego budżetu inwestycyjnego. I to już będą realne pieniądze, które przez 5 lat, powiedzmy, pozwolą nam zainwestować w tę infrastrukturę około 100 milionów złotych, blisko 100 milionów złotych. I myślę, że za 5 lat, kiedy będę rozliczał się przed mieszkańcami, bo to jest moja ostatnia kadencja, więc ona też będzie taka spokojniejsza, to wtedy będę mógł powiedzieć, że zostawiam miasto, w których na przykład nie ma już ulic gruntowych. Bardzo chciałbym, żebyśmy wspólnie razem przez te 5 lat właśnie ten problem rozwiązali.
Mówi pan o tym, że to będzie pana ostatnia kadencja, bo oczywiście takie są przepisy, ale że przepisy lubią się w trakcie zmieniać, to pytanie, czy nawet gdyby była taka możliwość dopuszczona, że pan mógłby startować ponownie, to rozumiem, że decyzja będzie taka sama, tak?
Panie redaktorze, naciąga mnie pan na bardzo poważne wyzwania
Tylko pytam, no bo nie wiem, czy ostatnia kadencja wynika z tego, że po prostu są takie przepisy, czy po prostu pan tak uważa.
i zobowiązania polityczne. Proponuję tak. Trzymajmy się tej litery prawa, nie żonglujmy, nie manipulujmy prawem albo nie przyjmujmy założenia, że ktoś tam coś zmieni. Dziś prawo stanowi jednoznacznie dwie pełne kadencje, pierwsza za mną, druga przede mną, więc w 2029 roku zakończę pracę jako prezydent Radomia.
Pana ulubiony polityk, poseł Marek Suski, po niedzielnych wyborach powiedział tak,
Nie, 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 panie redaktorze, nie, nie. Moim ulubionym politykiem jest Donald Tusk.
ale radomskim. Zgadza się bardziej już?
Nie, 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 to absolutnie, ale proszę, proszę zacytować.
Dobrze. Poseł Marek Suski wygrał oportunizm i lenistwo, a przede wszystkim wygrało takie powiedzenie, że się nie da. Miasto niestety nadal będzie się staczać w przepaść finansową i niekompetencje. Wygrał ten, który wszystko zawala, wszystko jest drogie i nie w terminie.
Panie redaktorze,
Zapewne domyśla się pan, o kim poseł Marek Suski tak powiedział.
znaczy, gdyby pan redaktor mnie zapytał, kto to powiedział, to też bym wiedział i o kim również.
Też by pan wiedział, no dobrze.
Natomiast jak słucham właśnie cytowań Suskiego Marka, to przypomina mi się taka historia sprzed kilku lat, kiedy tenże polityk pojechał do Chin, bodajże do Pekinu i w obliczu tam delegatów na jakimś kongresie przemawiał po polsku. I wydaje mi się, że to byłoby bardzo dobre rozwiązanie, gdyby Marek Suski w Chinach przemawiał po polsku, a w Polsce po mandaryńsku. Myślę, że nic byśmy absolutnie nie stracili z tych słów. Natomiast wybory, które za nami, pokazały jednoznacznie, że musimy się, znaczy ja nie muszę, bo Marek Suski nie jest moim problemem, ale wydaje mi się, że radomscy politycy PiSu powinni się Marka Suskiego pozbyć, powinien wrócić do Grójca i tylko tam prowadzić swoją działalność.
Czyli potrzebne są reformy w PiSie, pana zdaniem.
Znaczy,
Znaczy to nie jest pana problem oczywiście, natomiast jak pan obserwuje z boku,
ja nie narzekam. Im więcej Suskiego w radomskiej polityce, tym lepiej dla mnie. Natomiast myślę, że przez te lata udowodnił, że jest największym szkodnikiem naszego miasta i chyba powinien zamilczeć, zamilknąć, odejść i w Radomiu tylko przyjeżdżać i podziwiać te zmiany, które wspólnie będziemy robić. To jest bardzo ważny problem, panie redaktorze. Tak myślę, bo przecież my w Radzie Miejskiej musimy współpracować. To nie, ja mówię, że mamy większość, bo rzeczywiście mamy 13 mandatów na 25. Natomiast
to jest tylko jeden rady mimo wszystko.
nie wyobrażam sobie sytuacji, w której w Radzie Miejskiej, gdzie mamy 25 Radomian, radomianek i Radomian, przy dobrych projektach będę oczekiwał poparcia znacznie większego niż tylko swojego bezpośredniego zaplecza politycznego. Więc dziś mogę powiedzieć, że tych radnych PiSu, którzy chcą zmieniać Radom, również zapraszam do współpracy i takiego poparcia będę oczekiwał i będę o nie zabiegał. Natomiast myślę, że no, Marek Suski wraz ze swoimi lizusami, takimi jak radny Podlewski, to myślę, że będą to blokować, więc dobrze by było tę sprawę załatwić dla nich raz na zawsze.
No właśnie, jak mówimy o Radzie Miejskiej, to już pan powiedział, że 7 maja pierwsze inauguracyjne posiedzenie nowej kadencji. Kto będzie nowym przewodniczącym?
Nie wiem. Tę sprawą zajmuje się prezydentka Marta Michalska-Wilk. Otrzymała takie zadanie i myślę, że w ciągu najbliższych kilku dni będzie mógł pan panią prezydentkę o to zapytać.
Czyli ma wytypować, tak? Kto będzie tym szefem Rady Miejskiej w nowej kadencji?
Proszę pytać.
A w takim razie jak będzie wyglądał skład wiceprezydentów? No bo wiemy, że jeden z obecnego grona będzie musiał odejść. To wynika wprost z ustawy, czyli tego, że miasto spadło, liczba mieszkańców w naszym mieście spadła poniżej 200 tysięcy, więc kto dostanie ten, że tak powiem, taką, nie wiem, czy jak to nazwać, nagrodę, zwolnienie, szansę może na inną karierę?
Szanse? Panie redaktorze, potraktuję to pytanie znacznie szerzej, bo mówiąc o zmianach, które chcę realizować, też muszę mieć do tych nowych projektów zespół kompetentnych ludzi. Ja akurat mam to szczęście, że wokół mnie jest naprawdę dużo kompetentnych samorządowców, doświadczonych przez te dwie kadencje, pokazujących na co dzień swoją aktywność i też dobre pomysły. Więc Myślę, że będę miał z kogo wybierać. Natomiast no, nie ukrywam również, że pewnie do końca maja przede mną takie trudne zadanie. Muszę przyjrzeć się i przeanalizować chociażby sprawy i te działania, którą realizują spółki, czy jednostki, czy coś należy zmienić, coś wzmocnić. No powiem tak bardzo, bardzo delikatnie też, żeby nikogo nie straszyć, bo to nie taka jest moja intencja. Natomiast na pewno do końca maja chcę przygotować swój zespół do tych nowych zadań i niewykluczone są oczywiście również zmiany personalne, a nawet mogę powiedzieć, że na pewno dojdzie do pewnych zmian personalnych.
W spółkach miejskich.
Nie, mówię o całości, o całym obszarze związanym z naszym samorządem i urząd, i spółki, i jednostki, natomiast z dużym spokojem mówię, to te zadania, które postawię przed swoim zespołem, będę chciał, żeby realizował kompetentna grupa i profesjonaliści, dlatego będę szukał jak najlepszych rozwiązań również i personalnych, prawda?
Okej. To kto w takim razie z grona wiceprezydentów odejdzie?
Nie wiem, panie redaktorze, proszę, myślę, że to jest zbyt wcześnie zadane pytanie. Jeszcze 7 maja będę gotowy, żeby zaprezentować swój zespół, kolegium prezydenckie, więc mam jeszcze czas.
Czy jeszcze kilka dni na zastanowienie się? Czyli decyzja nie zapadła w tej sprawie?
Nie, to nie jest kwestia zastanowienia się, to jest to, o czym mówiłem, odpowiadając na poprzednie pytanie. Projekt wymaga odpowiedniego zespołu i będę również do tego projektu dopasował charakter, zawodowe doświadczenie i tak dalej i wtedy przedstawię swoje kolegium. Na pewno muszę to zrobić do 7 maja i ten termin dotrzymam go.
Na koniec zapytam też o kwestię, która pojawiała się przed końcem kampanii wyborczej, mianowicie politycy Prawa i Sprawiedliwości mówili tak, jeżeli wygra Radosław Witkowski, to do naszego miasta przyjadą uchodźcy z różnych krajów i tutaj będą imigranci, będą tutaj po naszym mieście chodzić i działać i stwarzać niebezpieczeństwo. Tak będzie? Przyjmie pan uchodźców?
Panie redaktorze, myślę, że taka w ogóle kwestia nie powinna paść w rozmowach o radomskim samorządzie, natomiast wrócę do tego pytania sprzed <laughs> kilku minut i uważam, że jedynym uchodźcą powinien być właśnie Marek Suski.
Ale to mówimy o przyjęciu, a pan chce, że tak powiem, chyba z Radomia pana posła Suskiego się pozbyć.
Będzie to na pewno z korzyścią dla naszego miasta, dość szkodzenia, dość blokowania dobrych rzeczy dla Radomia i ciekawych projektów. Musimy naprawdę ruszyć do przodu w tej nowej kadencji i ja jestem gotowy. Powiedziałem, biorę za to pełną odpowiedzialność, a przy okazji chcę współpracować z kompetentnym zespołem osób, które będą pomagały, a nie będą szkodziły.
Jeśli będzie taka decyzja odgórnie, to przyjmie pan uchodźców?
Panie redaktorze, ja nikogo nie będę przyjmował, to jeśli chodzi o politykę imigracyjną, to powiem tak wprost, za to odpowiada polski rząd, a na pewno nie polski samorząd. My mamy swoje rzeczy, które są wprost zapisane w ustawie.
Ale polski rząd może scedować na samorządy przyjmowanie tych uchodźców.
Panie redaktorze, tak szybko, szybko przeglądam w głowie ustawy samorządowej. Nie przypominam sobie, żeby polskie samorządy były zobowiązane do takich działań. Natomiast są zobowiązane do tego, żeby dostarczać wodę, odbierać odpady, kształcić młodych Polaków, w naszym przypadku młodych Radomian.
No właśnie, śmieci będzie podwyżka? Bo to też padało z ust polityków Prawa i Sprawiedliwości, że pan po wygranych wyborach od razu będzie chciał podnieść ceny.
Ja proponuję politykom PiSu, żeby już zakończyli kampanię, wzięli się za pracę.
Czy będą, czy nie będą?
Nie, naprawdę, nie będę komentował tego, że politycy PiSu wymyślają sobie takie rzeczy. Proponuję dość kampanii, więcej pracy.
Radosław Witkowski, prezydent Radomia, był dzisiaj moim państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Jeszcze raz, szanowni państwo, bardzo dziękuję za zaufanie. Naprawdę wspólnie razem zmienimy nasze miasto.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia już jutro.
Radio Rekord FM.